Witam, dzień dobry wszystkim. Obiecany house tour, ale powiem wam, <laughs> że to będzie cringe jak chuj. <laughs> To będzie kurwa taka clown fiesta, że to dajcie spokój. No. No ale witam. Tutaj jest duże echo. O, to jest winda, w której się zacięliśmy. Czat. I nie, nie pojadę tą windą. Nie ma opcji, bo się kurwa znowu zatniemy. Tutaj jeszcze nie są zamieszkane te w ogóle miejsca. Więc no, wchodzimy sobie wysoko, czat. Wchodzimy sobie wysoko. No baller. Czat, ja już nie chcę kolejne dwie godziny tam siedzieć, no bez przesady. Jak chujowa jakość, to kurwa, no trudno, co ja wam zrobię? Nie będę. <laughs> Ale to będzie cringe totalny. Nie będę wam tutaj, prawda, nic ulepszał, bo nie mam jak. Witam, dzień dobry. Witam, dzień dobry w moim domu. Jesteśmy, ja tutaj jestem. Pokażę wam może kibel na samym początku. Czekajcie. Kur, kurwa! Stop, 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 stop. Dobra, tego nie było, tego nie było. O! Klaudia! Siema, co tu robisz?
Fajnie, kurwa, zapomniałeś chyba posprzątać.
Jezus, dobra, dobra, spokojnie.
Jak zwykle to samo.
Dobra, Klaudia, nie skończ się sysrować.
Pokaż, w jakim syfie żyjesz.
Klaudia, pokaż lepiej, co mamy w kuchni tutaj. Ładnego.
No mnie, ale dobra.
<laughs> A poza tobą, a poza tobą.
No dobra, generalnie wygląda to tak. Mamy mieszkanie bardzo, bardzo nowoczesne, ale wasz kochany Andrzej zaczy- zaży- zażyczył sobie kurwa chleba, który jest drewniany i wygląda kurwa...
Nigdy w życiu nie jem chlebaka.
Wygląda jak kurwa z domu jakiejś babci Marysi.
Ale jest zajebisty. Chlebak jest super.
Jest świetny.
Jest fantastyczny. Pokaż lodówkę. Oni zawsze na, na tym M T V pokazywali lodówkę. Czat.
Pokażemy wam, jak się zdrowo odżywiamy.
To jest... <laughs> Jak pierdolę. To jest nasza lodówka, czat. To jest nasza lodówka.
Tak.
Yy, od góry zaczynając. Miller Misie. Proszę bardzo, woda. <laughs> Woda. Parki. Różne tutaj, prawda? A tam coś chyba jeszcze sos po spaghetti jest, nie?
Yy, tak, ten...
<laughs> Polaris.
Oczywiście to był sos, który wczoraj mu dolałam.
O, tak.
Bardzo po nim wzdycham, ale warto było.
Ej, pokaż dozownik.
Aha, właśnie.
<laughs> Pokaż dozownik.
Słuchajcie, byliśmy sobie na zakupach. Byliśmy na zakupach, popakowaliśmy to wszystko w duże torby, wszystko fajnie. Andrzej wyjmuje to z bagażnika. Kurwa, plama tłuszczu. Myślę sobie, co jest kurwa grane. Szczajcie to.
<laughs> Rozlało się, kurwa.
I stoi, kurwa.
I stoi dozownik.
Nie, ten kurwa olej tutaj to jest po prostu...
Gdzie alko? Nie ma alko na razie. Schowane, nie dla dzieci.
Tak, ten olej to jest tutaj kurwa wyznacznik tego, jak żyjemy W jakiej kurwa routerze.
<laughs> Melinie totalnej.
Tak, to jest pierdolone, to jest, to jest wszystko rozjebane generalnie.
To jest melina.
My się tu jeszcze nie mieszkaliśmy, a już ścianę upierdoliliśmy całą.
<laughs> Tak.
W tym kurwa jest taka szpara wielka. I dzisiaj była właścicielka, ja musiałam to kurwa zakrywać laptopem.
Pokaż naszą szafkę piękną.
Tak. To jest szafka moja i Andrzeja, yy, pełna miłości.
Dokładnie. Proszę bardzo, ile zupek chińskich, Jesus.
Zupki chińskie.
Ale wiecie co? Poza tymi zupkami chińskimi, tutaj są soczki i one są pogchamp, nie? Te soczki są pogchamp, one są najlepsze, kurwa, na świecie.
Tak.
Oprócz tego jakieś lejsy tam się znajdą, tofi, milki, kamele, oczywiście żelków w pizdu.
No. Żelki.
To jest piękna szafka, to jest nasza wspólna szafka, to jest fantastyczna szafka.
Tak. Tak, dokładnie.
O Jezus, tutaj no ledwo co skończyliśmy yy, umilać sobie mieszkanie. Tutaj mamy kanapę, prawda? Yy, co tu jeszcze dalej? No tutaj cukierki, cukierki są super. Cukierki są fantastyczne. Chujowa jakość. Utkaj dziwkę, kurwa, nie będzie lepszej. No. Tutaj są różne rzeczy. Yy, nowy obraz. A, i jeszcze jedna, przecież wasza sypialnia, no tak.
No tak.
Proszę bardzo.
Co to kurwa?
Kurwa, Menel to śpi, ja pierdolę. <laughs> Dobra, idziemy po schodach do góry, idziemy po schodach do góry. <laughs> Witamy na moim piętrze.
Siemanko! Jak pewnie się zastanawiacie i dobrze wiecie, yy, drogi InviaczeG ma montażystę.
O kurwa.
Montażystę Fanfara. A zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda jego montażownia? Ja wam w tym momencie pokażę. Dzisiaj go niestety z nami nie ma. Miał być, no ale no, dostał, dostał wolne. To jest jego montażownia. Zapraszam do środka. Yy, także generalnie luksus, nie wiem, Friz może pozazdrościć, bo naprawdę to, co my tutaj
Tak, zgadza się.
To jest nic w porównaniu do tego.
mu zrobiliśmy, no to to jest naprawdę fajna robota.
Dokładnie. Tam jest moja menelarnia. Tam ogólnie śpię jak na razie. A tutaj coś, w czym dla was tutaj e, streamuję. Ala stanem.
Generalnie nie menelarnia, tylko bardziej yy, wysypisko śmieci. Yy, jeden największy śmieć siedzi tutaj.
<laughs> O ty kurwo.
Mało ruchliwy, ale czasem spierdala do kibla. Także to tam jak szczur się zalęga czasami, nie?
No. <laughs> Jeszcze, jeszcze nie jest urządzone nic, jeszcze nie zdążyliśmy nic zrobić, tak jak mówimy, to jest wszystko kurwa na spontana totalnie zrobione. E, Kibelek pokaż może, kibelek.
Jest kibelek yy, drogiego Andrzeja, ten, który wczoraj obsrał totalnie i nie wyczyścił.
Proszę bardzo. Nie obsrałem, proszę się odpierdolić.
Ja mu obsrałam ten kibel.
Tutaj jeszcze nic nie ma. <laughs> To były wojny, kurwa, czat. Były pierwsze wojny ogółem. <laughs> Były piękne pierwsze wojny. A tutaj co jest? A tutaj nic nie ma.
Tutaj jest izolatka. To jest izolatka, tutaj trzymamy yy, Różnych ludzi.
Ta.
Ostatnio przyszedł do nas Norbert. Pamiętasz nazwisko?
Chyba coś na G.
G... G...
No, Gierczak, Gierczak!
Gierczak. Dobrze, Gierczak, Gierczak.
Gierczak, kurwa.
No i tutaj mu urządziliśmy, tam miał wcześniej ten materac był jego, ale teraz daliśmy Andrzejowi po prostu, żeby było dobrze.
Tak, to są schody, po których prędzej czy później, proszę bardzo.
Dziękuję.
Yy, prędzej czy później ktoś się wypierdoli.
Ja już się z nich spierdoliłam, tak jakby coś jak was nie było.
A, no i widzicie. Właśnie tak to wygląda. No i co? Yy, fanfar ogólnie na koniec końców spierdolił, prawda?
Gdzieś tam, gdzieś tam biega. Patrz, miał biegać wokół tego stawu tylko, ale gdzieś wypierdolił.
Tak, bo wypuściliśmy go na chwilę, powiedział, że tylko chce godzinę przerwy, no i tak...
On ma w ogóle, ma tylko ten, ma w ciągu dnia może tylko na godzinę wyjść na dwór.
Widzicie go gdzieś? Chyba spierdolił.
No.
Nie, chyba uciekł.
Chyba uciekł.
Chyba uciekł.
Dodatkowo mamy pięciu fachowców.
No też gdzieś kurwa spierdolili.
Jest Paweł, Leszek, Heniek, e,
Opierdalają się. Mirek.
Mirek, dokładnie.
Mirek to, Mirek to jest lider.
Jest jeszcze taki Wasili, ale on tylko nosi pustaki, więc jego nie, nie liczymy.
<laughs>
Ogólnie dopiero
No.
Mirek to jest...
skończyli pracę, zapierdalali od piątej rano. Ale jest progresik, nie?
No.
Tam...
Nie.
No, ten staw to nam tydzień chyba kopali, nie? Wodę napuszczali.
Nie, ale jak na szpadle, no to nieźle im poszło.
Nieźle im poszło, nie ma źle.
To wszystko słychać, kurwa. Dobra, koniec przedstawienia. Koniec przedstawienia, czat. Tak to wygląda. O kurwa.
Kurwa, bo mi chuja widać.
Lokowanie produktu. No chuja widać. No i chuj. No, bez muzyki, tak?
Gituwa i posiedzenie kanapowe, ja czytam czat.
Kurwa. To czytaj.
Pytanie, czy InviaczeG chodził kiedyś z Linshi? Czy InviaczeG kiedyś chodził z Linshi?
To kurwa.
Za rękę tylko.
A, a kto to? <laughs> A kto to?
Za rękę jak Linshi się upiła, no to ktoś musiał ją prowadzić, padło na Andrzeja, bo my spierdoliliśmy.
A kto, a kto, a kto to? A kto to zadał to pytanie?
E, kto zadał pytanie? Typek bez reklam.
To jest największy fan Linshi.
Aha, okej.
No, to już wiecie co jest.
Sako używa wazeliny, gdzie się wali w dupsko. Nie używam wazeliny, pluję.
Pięknie się kurwa zaczyna.
Sako, dlaczego jesteś takim koksem i robisz taki kozak content? Nie wiem. Kiedy pierwsza policja na chacie?
A właśnie, bo my to jesteśmy więcej niż ten, nie?
Pierwsza policja na chacie?
Kapi przyjechał.
Nie wiem, ale Andrzejowi pałowanie możemy załatwić. Myślę, że Mikołaj się zgodzi. Będzie pocałunek żmijki na, na kamerce?
Sako, czemu masz robotę? O Jesus, ja spierdalam.
Rzucę do najcika.
To róbcie pocałunek drzwi.
O kurwa.
Co to jest?
Co to jest pocałunek żmii?
Kurwa. Nie widziałeś tego shota?
Nie.
Jak ta Jessica, ten ala chłop, co się podszywał pod homo...
O kurwa, to, dobra, wiem.
Tego. No. To robi tak... Kurwa.
Jak myślisz, kiedy InviaczeG wróci do mamy? Nie wiem, dzisiaj już u niej był. Chyba tęskni.
Ale byłem tylko na chwilę oddać klucze do piwnicy, dobrze? Proszę się uspokoić.
Czy to prawda, że Invi wali w chuja? W jaki sposób wali w chuja?
Nie, ja jestem y, punktualnym człowiekiem bardzo.
Jakoś chujowo, nawet jak się nie rusza kamerą. Yy, problem w tym, że po prostu Andrzej ma chujowy telefon.
No, cztery lata już ma ten telefon.
Kiedy przyjdziesz do Inwiego w nocy z sikierą?
Więc no.
Nigdy chyba. Znaczy zależy, jedynie co kiedy przyjdę do niego w nocy, no to podejrzewam, że jak...
Jak było wczoraj podczas live'a w ogóle? Czy słyszeliście coś, czy nie?
Nie, jak zamknęliśmy sobie pokój, to nic nie słychać, ale jak siedzisz tutaj, to słychać.
Czyli można drzeć mordę, czat.
No.
Nie.
Czyli można drzeć mordę. Oczywiście, że można.
Czemu Andrzej ma na komputerze tapetę z Linshi? Sprawdzałem, jak was nie było w domu.
Nie mam na komp...
Wydało się.
Nie mam, kurwa.
To fanfar napisał, więc się wydało, no stary. Wyszliśmy dzisiaj na cztery godziny, kurwa, robiliśmy zakupy, no to miał wolną rękę.
Kurwa!
Ale fanfar, będziesz miał ucieczkę z wypłaty.
Jebane kolejki w Auchan. Wszystko przez nie. <laughs> Wszystko przez kolejki z Auchan.
A za ile zajebiesz Andrzejowi w łeb? Za darmo. Czy to prawda, że będzie dzisiaj drunk stream? Nie wiem, choć się domyślam.
No nie wiem, kurwa. Co będzie za dwie godziny.
Zajebiesz Andrzejowi za to, za to, że gra Kapim? Nie, Kapi to spoko mordka. Tam gdzieś siedzi. Kapi! Kapi!
Tak jest, kurwa!
No mówiłem, że siedzi. Tam się chyba szykuje do pracy czy coś.
Ej, ale nie, ale ogółem to nie jest kurwa źle.
Czy InviaczeG bił się z Wolfem o Linshi? Oczywiście, napierdalali się w Minecrafcie.
Proste, że tak, było listwa M M A napierdalane. Czy tam Fame M M A w sumie.
Czemu Andrzej jest taki gruby? Bo nie jest chudy. Je, jest jeden problem, tak?
Przytyło mi się.
To przez tę szafkę miłości.
No dokładnie.
Przytyło mi się.
Czy dokończycie dzisiaj tego... O, nie czytam tego nawet. <laughs> Ale Akashi nieładnie, oj, nieładnie.
A co napisał?
Nic, nic, nie, nie powiem ci.
Dobra, to banuj.
Też nie chcesz, żebym powiedział.
Także dobrze.
Obrazy się spodobały? A tapeta, jak się wam fanfara tapeta podobała?
No.
Fajna?
Jest dobra.
Jest dobra.
<laughs> Jest dobra. Jest dobra.
Nie boicie się, że jak Invi będzie wchodził do góry, to schody pierdolną? Nie, nie pierdolną, jesteśmy też w razie czego ubezpieczeni, także tutaj jakby nie ma o co się martwić. Jak pierdolnie i utknie w schodach, tak pomiędzy schodkami, to wtedy będę się martwił, bo będzie ciężko go przycisnąć albo w jedną, albo w drugą stronę.
Ja przejebana, bo ty tam miałeś mieć biurko pod tymi schodami.
No, kiedy olej na schodach?
No. <laughs>
Olej na schodach jest cały czas, wystarczy, że Andrzej wejdzie.
O ty kurwo! Ja się obrażam. Prowadź tego streama, kurwa, dalej. Ja się obrażam.
Wyzwanie, czy InviaczeG zrobi aligatora.
Zrób aligatorka.
Musisz ochrzcić to mieszkanie.
Teraz?
Musisz ochcić a, mieszkanie zrobić aligator.
Ale to nie teraz.
Musisz teraz.
Ja i tak mam za fałszywniaczki do zrobienia.
Musisz teraz.
A i tak mam za fałszywniaczki do zrobienia.
No to zrobisz jeszcze raz.
Aha, no okej.
To zrobię jeszcze kiedyś, na pewno, obiecuję widzowie, kochani.
No i w końcu dobry stream, jak InviaczeG sobie poszedł.
No i kurwa, masz perma, kurwa.
<laughs> Będą pieli czy nudy? Yy, Eden będzie pite. Będzie pite.
Ale nie na streamie.
Coraz dziwniejsze te wstępy do pornoli właśnie, bo zmywarkę trzeba załadować.
Jestem dziewicą.
Kurwa.
Żartuję, nie obrażaj się.
To było... To...
Kurwa, myślałem, że tego nie zrobisz, kurwa.
Tu Invi w bagolu.
W Maździe, kurwa, w Maździe. A tam nie jest tak dobrze. To widać dobrze, czy nie? <laughs> No kurwa. Piękna sprawa.
Wywóz śmieci tak w sumie.
Zapola. No to trochę masz, Madzia. Mimo wszystko.
Karolcia chce się ruchać.
Karolcia, kurwa, to Karolcia to ma jaja, to ma jaja, kurwa. <laughs> Więc, więc stary, Karolcia to ma
Karolcia, ja też mam jaja.
Tajska pułapka.
fiuta. <laughs> No. A nie, to nie ta Karolcia. Kurwa. <laughs> To nie ta Karolcia. <laughs> Ja, ja pierdolę. To nie ta Karolcia. Dobra, co, odbiorę was trochę bliżej. Proste, że tak.
Sako, Sako, jak się mieszka z Andrzejem? Z Andrzejem jak się mieszka?
Ej, Olek tam idzie.
Ciężko.
Słyszysz?
Czemu kurwa ciężko?
Śmierdzi jak skurwysyn.
Co ty pierdolisz? Kurwa śmierci się myję częściej od ciebie, kurwa. Szefie, czy mogę dzisiaj wziąć wolne?
E,
Nie, kurwa, masz zapierdalać.